Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda. Dzisiaj, moi drodzy, nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj wbijemy sobie 50 winów na Power League'u. Jak widzicie, mam 49 na 50. Przed chwilą skończyłem live'ika i wbijemy sobie teraz ostatni meczyk i odblokuję sobie Jetski Jacky, moi drodzy. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Oczywiście, jeżeli chcecie kolejne takie odcinki w przyszłym sezonie, zostawcie tutaj łapeczkę w górę. Jeżeli będzie ponad 5000 łapek w górę, to w przyszłym sezonie postaram się to wbić jeszcze szybciej niż dzisiaj, bo no teraz akurat trochę słabo mi poszło przez te ostatnie giereczki, przez te ostatnie dni generalnie trochę mało tych giereczek grałem, ale na live'ie przez 2 dni teraz sporo wbiłem, dlatego zapraszam również na live, zasubskrybujcie kanał, aby być ze wszystkim na bieżąco, moi drodzy. No i lecimy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jeżeli robicie również jakiekolwiek zakupy w sklepie. Pamiętajcie o kodziku Panda, bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie, moi drodzy. No i czekamy, aż tutaj wybierze nam jakiś meczyk i zaraz lecimy z pierwszą rundą.
75 years later.
Dobra, moi drodzy, a więc startujemy z pierwszą rundą, gramy tutaj Hot Zone'a. No jestem ciekaw, czy uda nam się to za pierwszym razem przejść, czy teraz przegramy i trzeba będzie grać jeszcze jedną giereczkę. Mam nadzieję, że od razu wygramy. Fajnie było, szczerze mówiąc. Dobra, tutaj Tatara będzie raczej wyjaśniana. No zostało jej troszeczkę HP, ja się jeszcze uleczę tutaj. Ale nice, nasz Jin tutaj bardzo ładnie stoi sobie w tej strefie, przez co nabija punkty. Dobra, Tara leży, jest dobrze, ja też wchodzę do strefy, bardzo ładnie. Mortis. Dobra, Mortis jest robiony, znowu używam gadżetu. Okej, to może być wygrana. Wydaje mi się, że możemy to zwyciężyć, szczerze mówiąc. Nie mają jakiegoś super mocnego teamu, więc może nam się udać. Zobaczymy, 40% już mamy. Bo czasami jest tak, że na początku się wygrywa, a potem się przegrywa, więc różnie to może bywać. Dobra, ładnie tutaj to przyciągnął jeszcze. Rzucamy sobie ulta, nie jest źle. 56%. Nie, no raczej zwycięstwo. Wydaje mi się, że raczej to wygramy. No, bardzo ładnie ich tutaj robimy, trzeba będzie jeszcze wygrać drugą rundę i wtedy będziemy sobie już testować Jetski Jacky, moi drodzy. Nowego skina za Power League'a. Możecie napisać, szczerze mówiąc, w komentarzach, czy macie już Jetski Jacky, albo ile macie winów. O, też możecie napisać, czy macie już 50 na 50, czy jeszcze nie macie. Tutaj bez problemu udało nam się zwyciężyć pierwszą rundę, więc lecimy od razu z drugą, nie ma na co czekać, szczerze mówiąc. No a potem kupimy sobie Jetski Jacky, bo mimo tego, że trzeba zrobić 50 winów na Power League'u, to potem trzeba jeszcze tego skina kupić, bo część osób myśli, że on jest za darmo, ale on nie jest za darmo, tylko trzeba go kupować za 25 tysięcy star pointsów, moi drodzy, więc no nie jest tak łatwo takiego skina mieć, a one są praktycznie, można to powiedzieć, limitowane, ponieważ jak nie wbijecie tych 50 winów, to po zakończeniu tego sezonu on już się nigdy nie pojawi. Dlatego warto sobie wbić te winy i nawet jak nie macie star pointsów, to nie musicie go od razu kupować, tylko sobie go kupicie na przykład w przyszłym sezonie, jak już będziecie mieli star pointsy. Tylko ważne jest, aby sobie go odblokować, a żeby go odblokować, trzeba te winy wbijać. Więc to jest bardzo ważne. Ja póki co mam wszystkie, bo pierwszym skinem była ta Penny, co tutaj ze mną gra. Drugim skinem był ten 8-bit taki, no i teraz jest jeszcze Jetski Jacky. A co ciekawe, ja nie mam żadnego skina do Jacky, więc fajnie będzie, bo będzie to mój pierwszy skin do niej. A jest naprawdę bardzo ładny, a ja star pointsów mam sporo, dlatego No bez problemu mogę sobie go kupić. Oj, teraz przyciągnie i Mortis chyba nas porobi, chociaż nie, daliśmy sobie radę. Nie jest źle, 60%. Zapraszam również wszystkich, moi drodzy, na mojego Instagrama, ponieważ jak to oglądacie, możliwe, że jestem aktualnie na boisku i sobie gram w nogę, zależy, o której godzinie oglądacie ten odcinek. Ale dzisiaj będzie sporo relacji na moim Instagramie, więc jak ktoś mnie jeszcze nie obserwuje, wbijajcie, linka macie w opisie, dlatego zapraszam wszystkich, moi drodzy, mój Instagram to jest pandzia_gaming, więc możecie sobie wbić na Instagrama i to wpisać i na pewno mój profil znajdziecie. Tam są też moje zdjęcia, dużo relacji dodaję, więc zapraszam wszystkich i w tym momencie, moi drodzy, przeszliśmy sobie Power League'a i odblokowaliśmy Jet Ski Jacky. Bardzo, bardzo fajnie, bo szybko poszło. Czasami jest tak, że nie idzie mi na tym Power League'u, ale tutaj ładnie poszło. Jestem też bardzo blisko Mityka 1, więc nie jest aż tak źle, szczerze mówiąc, w tym sezonie. No i zobaczcie, mamy to. Nagroda za Ligę Mocy. Wygraj 50 meczy w tym sezonie, aby odblokować skuter wodny Jacky. Pokaż ofertę. No i wyświetla nam się skuter wodny Jacky. Jak sobie wejdziemy teraz w sklep, moi drodzy, to tutaj ona gdzieś będzie. O, tutaj jest dokładnie. No i kupujemy oczywiście 25 tysięcy star pointsów, oczywiście z kodzikiem Panda, tak jak mówiłem, więc kto nie wpisuje kodziku Panda, ten jest niefajny, a kto wpisuje, ten jest kozakiem, dlatego pamiętajcie o kodziku Panda w sklepie oczywiście. No i mamy skuter wodny Jacky, bardzo fajny skinek, moi drodzy. Wybierzmy sobie go, bo tak jak mówię, jeszcze żadnego skina do Jacky nie mam, więc wybierzmy sobie ten skuter wodny Jacky. No i przetestujmy go na przykład na solo, Mroczne Fantazje. Jakaś nowa mapka, ty, ej dobra, to lecimy. Nowa mapa na solo chyba, tak mi się wydaje, przynajmniej wcześniej nie widziałem. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Lecimy z jedną giereczką. Leczące grzyby mamy, serio? Ej, PogChamp, leczące grzyby. Leczące grzyby są sztos. No bardzo fajna ma ta animacja. Generalnie już tym skinem grałem w wersji deweloperskiej, więc jak ktoś już subskrybuje kanał od jakichś 2 tygodni, to pewnie to widział. Bo jak współpracuję z Supercellem, mam kod twórcy, to mam również wersję deweloperską i dostęp do wszystkich postaci, skinów wcześniej, przed update'em po prostu, więc już po prostu taki test z tą postacią robiłem, ale jeszcze w oficjalnej wersji nie grałem, a czasami się jakieś animacje zmieniają. Wydaje mi się, że jest trochę jaśniejsza ta animacja. Nie wiem, fajnie wygląda, szczerze mówiąc, naprawdę bardzo ładny skinek. Ja już to mówiłem wcześniej, że mi się mega podoba. Fajnie też skacze, możecie sobie zobaczyć, że ona jakby zeskakuje z tego skuterka i wali w nim o podłogę. To też kozacko wygląda. Mamy dwa power cube'y póki co, to tam się obija jakiś Mortis jeszcze z Ginem. Oj, tutaj Jin porobił, dobra. Ma 4 power cube'y, top 6, no ja nie chcę zginąć generalnie. Fajnie było jakieś top 3 sobie tutaj ugrać, bo dzisiaj jest niedziela, jak wy oglądacie, to jest już poniedziałek, pewnie jest już reset sezonu, czyli po prostu za pucharki dostaniecie star pointsy, więc mi jutro zabierze troszeczkę pucharków, pewnie spadnę z 200-300 pucharków, ale za to dostanę jakieś 6000 star pointsów, czy nawet 7, więc no coś za coś, moi drodzy.
Top 4 jestem, nie jest źle. No nie obijaj mnie, dlaczego mnie obijasz, gościu? Zostaw mnie na chwilę. I ja sobie tutaj spróbuję przeżyć, będę skakał później na środek i zobaczymy, jak to się skończy. Top 4 póki co. Top 3 chyba muszę mieć, żeby mieć Jacky na 725. Mam już top 3, ok, czyli spoko, moi drodzy, nie jest źle. I moi drodzy, dzisiaj live o godzinie 19, na którym będę grał nowe tryby, bo wydaje mi się, że dzisiaj 28 wlatują już nowe tryby, no. Chyba tak, chyba będzie koszykówka albo siatkówka, możecie napisać, jeśli już jest w grze, który z tych trybów. Oj, tutaj podjeżdżamy chyba kolegę. No i kolega ginie, bardzo ładnie. Oj, kruczek jeszcze ginie. Czy ja to ugram? Tak jest, udało mi się wygrać skuter wodny Jacky. Nice, widzowie. Pierwsza gierka z skinem, od razu winek, no coś pięknego. Myślę, że nie ma lepszej możliwości, aby zakończyć ten odcinek. Skin jest naprawdę przekozacki, bardzo mi się podoba. Dajcie znać w komentarzach, na ile go oceniacie w skali od 1 do 10. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, kto jeszcze tego nie robi, wbijajcie na mojego Instagrama, wbijajcie również na mój drugi kanał, czyli na kanał Panda Off, moi drodzy. Trzymajcie się, cześć!
Wait a minute. Who are you?
6 months later.
Flex, bitch.